Ciepły, wiosenny wieczór powoli opadał na małe, prowincjonalne miasteczko. Ulice stopniowo pustoszały i tylko nieliczni przechodnie spieszyli do swoich spraw. Przed budynkiem administracji miejskiej stała niewielka grupa ludzi, głównie starszych, z plakatami w rękach. Przyszli na pokojowy wiec w obronie miejskiego parku, który planowano zburzyć pod nową zabudowę handlową. Wśród protestujących wyróżniał się siwy mężczyzna, około 70 lat, w starym wojskowym mundurze bez dystynkcji. Był to Nikołaj Iwanowicz Pietrow, były pułkownik milicji, a teraz zwykły emeryt. Jego plecy były proste jak u prawdziwego wojskowego, a oczy, mimo wieku, zachowały żywy blask. W rękach trzymał własnoręcznie zrobiony plakat z napisem „Ocalmy park dla dzieci”. Wiec przebiegał cicho i spokojnie. Ludzie stali w milczeniu, tylko od czasu do czasu szepcząc między sobą. Nie zakłócali porządku publicznego, nie przeszkadzali w ruchu. Byli po prostu grupą obywateli, którzy chcieli wyrazić swoją opinię. Wkrótce jednak pod budynek podjechał radiowóz. Wysiadł z niego młody sierżant Aleksiej Romanow, 25-letni chłopak z ambicjami i twardym charakterem. Niedawno awansował i pragnął pokazać przełożonym swoją pryncypialność i zdecydowanie. W jego rozumieniu każde zgromadzenie ludzi na ulicy było potencjalnym zagrożeniem dla porządku. Romanow ruszył w stronę grupy protestujących, demonstracyjnie poprawiając pas z bronią. Jego ruchy były gwałtowne i pewne siebie. W oczach malowała się chęć pokazania, kto tu rządzi. Obywatele, ogłosił głośno, nielegalne zgromadzenie, wszyscy natychmiast się rozejść. Starsi ludzie spojrzeli po sobie z przerażeniem. Nikt nie spodziewał się takiej agresji ze strony policji. Przecież stali tylko spokojnie z plakatami. Młody człowieku, powiedział spokojnie Nikołaj Iwanowicz, robiąc krok do przodu. Mamy prawo do pokojowego wyrażania swoich opinii. Nikomu nie przeszkadzamy i nie łamiemy prawa. Sierżant Romanow przyjrzał się uważnie siwemu mężczyźnie. Stary wojskowy mundur wywołał w nim irytację. W jego oczach był to po prostu kolejny emeryt, który zgrywał ważniaka. Dobra, dziadku, nie wymądrzaj się, warknął policjant. Powiedziano rozejść się, to się rozchodzimy. I zdejmij ten maskaradowy mundur. Kim ty w ogóle jesteś? Jakimś stróżem? Nikołaj Iwanowicz zacisnął szczęki, ale zachował spokój. Przez długie lata służby przywykł do panowania nad sobą, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Jestem zwykłym obywatelem, który broni interesów swojego miasta, odpowiedział z godnością.
Romanow uśmiechnął się szyderczo i podszedł bliżej. Podobało mu się poczucie władzy nad bezbronnymi ludźmi. Hej, obywatelu w mundurze, jesteś zwykłym starym klaunem. Spojrzał z pogardą na pagony bez gwiazdek. Zdejmuj natychmiast tę szmatę. Inni uczestnicy wiecu zaczęli się cofać. Widać było, że sytuacja się zaognia i nikt nie chciał mieć problemów z policją. Nikołaj Iwanowicz stał nieruchomo. Ten mundur nie był dla niego tylko ubraniem. Był pamięcią o 30 latach uczciwej służby, o towarzyszach, o zasadach, którym był wierny przez całe życie. Nie zdejmę munduru, powiedział cicho, lecz stanowczo. Romanow poczuł, że zaczyna tracić panowanie nad sytuacją. Jego duma została urażona tym, że jakiś starzec śmie mu się sprzeciwiać. Ach ty, stary szczurze! Krzyknął i gwałtownie pchnął Nikołaja Iwanowicza w pierś. Starszy człowiek zachwiał się, ale utrzymał na nogach. W jego oczach pojawił się ból, nie fizyczny, lecz duchowy. Nie mógł uwierzyć, że młody policjant podniósł rękę na starszego człowieka. Zaraz ci pokażę, jak się do mnie odzywać, krzyczał dalej Romanow, wpadając w furię. I wtedy zrobił coś, co później będzie wspominał do końca życia z palącym wstydem. Sierżant zamachnął się i mocno kopnął Nikołaja Iwanowicza w brzuch. Starzec zgiął się z bólu i upadł na jedno kolano. Plakat wypadł mu z rąk na asfalt. Zgromadzeni westchnęli z przerażenia. Nikt nie mógł uwierzyć w to, co się dzieje. Romanow stał nad powalonym starcem, ciężko dysząc ze złości. Nagle jednak zadzwonił jego telefon, zirytowany odebrał. Romanow, słucham, ryknął. Aleksieju Siergiejewiczu, usłyszał w słuchawce zdenerwowany głos dyżurnego. Pilnie potrzebna wasza pomoc. Idzie do nas na komendę pułkownik Pietrow, Nikołaj Iwanowicz. Pamięta pan, jak o nim opowiadałem? Legenda naszej milicji, 30 lat służby, rozwiązał setki spraw. Teraz na emeryturze, ale dowództwo bardzo go szanuje. Chce złożyć zawiadomienie o jakichś nieprawidłowościach w rejonie administracji. Proszę go przyjąć i udzielić wszelkiej pomocy. Słuchawka wypadła Romanowowi z ręki. Powoli odwrócił się do siwego mężczyzny, który wciąż klęczał, trzymając się za brzuch. Pan jest pułkownikiem Pietrowem? Wyszeptał, czując, jak krew odpływa mu z twarzy. Nikołaj Iwanowicz powoli podniósł głowę. W jego oczach nie było złości, tylko głębokie rozczarowanie. Nikołaj Iwanowicz Pietrow, pułkownik milicji w stanie spoczynku, rzekł cicho.
30 lat służyłem w organach spraw wewnętrznych. 20 z nich w tym mieście. Romanow poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Znał to nazwisko. Wszyscy na ich komendzie znali legendarnego pułkownika Pietrowa, człowieka, który w latach 90. w pojedynkę walczył z przestępczością zorganizowaną, który rozwiązał głośną sprawę zabójstwa lokalnego biznesmena, który z narażeniem własnego życia uratował z pożaru całą rodzinę. Towarzyszu pułkowniku, zaczął się jąkać Romanow. Nie wiedziałem. Przepraszam. Ale Nikołaj Iwanowicz już podnosił się z ziemi, wsparty na ramieniu starszej kobiety, która do niego podbiegła. Podniósł swój plakat, otrzepał go i znów wziął w ręce. Wie pan co, sierżancie? Powiedział spokojnie. Chciałem złożyć zawiadomienie w sprawie nielegalnej zabudowy parku. Ale teraz mam coś do dodania do tego zawiadomienia. Romanow stał jak skamieniały. Rozumiał, że jego kariera jest skończona. Ale jeszcze bardziej dręczyła go myśl, że podniósł rękę na człowieka, który poświęcił życie obronie innych. Towarzyszu pułkowniku, wyszeptał, co zamierza pan zrobić? Nikołaj Iwanowicz spojrzał uważnie na młodego policjanta. W jego spojrzeniu nie było nienawiści, był smutek z powodu młodego pokolenia, które zapomniało o honorze i godności. A jak pan myśli, sierżancie? Co powinien zrobić policjant, który był świadkiem pobicia starszego człowieka? Romanow spuścił głowę. Nie mógł znieść spojrzenia tych uczciwych, zmęczonych oczu. Pół godziny później pod budynek administracji podjechało kilka radiowozów. Z jednego z nich wysiadł pułkownik Michajłow, obecny komendant miejskiej policji. Szybko podszedł do Nikołaja Iwanowicza. Nikołaju Iwanowiczu, co się stało? Zostałem poinformowany o incydencie. Stary pułkownik spokojnie opowiedział o tym, co zaszło. Nie domagając się kary, nie podnosząc głosu, po prostu przedstawił fakty. Pułkownik Michajłow był w szoku. Odwrócił się do Romanowa, który stał blady jak ściana. Sierżancie Romanow, proszę zdać broń służbową i dokumenty. Jest pan zawieszony w obowiązkach do czasu wyjaśnienia sprawy. Romanow w milczeniu wykonał rozkaz, ale zanim odszedł, podszedł do Nikołaja Iwanowicza. Towarzyszu pułkowniku, powiedział drżącym głosem. Rozumiem, że przeprosiny są tu nie na miejscu, ale chcę, żeby pan wiedział. Dzisiaj zrozumiałem, jaki powinien być prawdziwy policjant. Dziękuję panu za tę lekcję. Nikołaj Iwanowicz kiwnął głową, nic nie mówiąc.
Wiec trwał dalej. Ludzie stali z plakatami, broniąc swojego parku. A obok nich stał siwy człowiek w starym mundurze, pułkownik w stanie spoczynku, który całe życie służył prawu i sprawiedliwości. Wieczorne światła miasta zapalały się jedno po drugim, a w tym łagodnym blasku twarz Nikołaja Iwanowicza wydawała się spokojna i pełna pokoju. Wiedział, że sprawiedliwości stanie się zadość. Nie tylko w sprawie parku, ale i wobec tych, którzy zapomnieli o honorze i obowiązku.